Ciekawe, czy poznasz tutaj na lewo.
Na lewo?
No jak wejdziemy tam później dalej.
Nie wiem. No. Ciocia, to już plany. Wiesz? A nie, ptaka mnie odstraszyłaś.
Co mówię? Ja ci od razu mówię, że ja po tych schodach nie schodzę.
Po których? Po tamtych?
No.
Mówisz, czy ja nie bywam tego na lewo.
No zobaczymy.
Nie wiem.
Ja widziałam ten samochód jechała stamtąd, to byś na... Jak tam właśnie na dworze.
A no tak.
To ta taksówka, co leci od nas.
Tak?
Tak.
Ja się czuję bezpiecznie przy ulicy.
Poznajesz?
Tak, to ten most!
To się akurat stali tam po środku, albo tutaj jak samochody zjadą.
To ten most tam, jak się idzie tam do Lidla.
Ostatnio o tutaj, o, jak jest te, jak teraz ten samochód biały jedzie, co?
No.
To tylko, że na tym pasie policja, ta taksówka złapała samochód.
Tak?
No.
Ej, no i poznaję już.
Poznajesz?
Tak.
O, tam jest widać tego McDonalda.
No ale właśnie, no.
Chodź. No co?
No nie? Czy tam jest jakieś zejście, bo już nie pamiętam.
Najwyżej się wrócimy. <laughs> Najwyżej.
Najwyżej.
No i teraz macie inny filmik z innego miejsca. I pod tym filmem nie wiem, czy to zrobić chociaż z 500 łapek w górę jak na razie. A później się zastanowi.
29 jedzie w tamtą stronę. Mówisz, że jeszcze tutaj nie byłaś?
Nie.
To byłaś zupełnie gdzie indziej, z innej strony. To pojechał, żebyśmy schodami, by było szybciej, co? Ale chcę, żebyś poszła tędy ze mną. Tak i tak koty są zupełnie na górze.
Słuchajcie, mogę wziąć hulajnogę, bo mnie trochę troszeczkę jakby ciocia uciekała.
Ale jak zjechała z góry!
O kurde.
Ale na razie chciałam ci pokazać tego właśnie.
U nas jest kompletnie inaczej ten most, co wam pokazywałam, ten taki czerwony. To ja na nim tylko byłam.
Ale popatrz, jakbyś tego. Od tyłu jakbyś to. Ja byś miała hulajnogę i tędy jechała.
Bez kitu.
Zobacz, tam to przyszli, tam to.
Bez kitu. Ej, tutaj są, tam widać te garaże. A nie, to inne garaże.
No, jeśmy mijali. To one były wtedy w dole. A jak się zjeżdża tutaj hulajnogą na tych zakrętach,
I to ja nie wiem.
to lepiej jak nie umiem na rolkach jeździć, co? To bym kurde jak jeździł, o.
No. Ale na rowerze jest dobrze tutaj zjeżdżać, bo jakby no. Masz hamulce i możesz jakby zahamować się w razie czego. Jak myślisz, że wracamy?
Też?
No.
No to chodzi o to, jak o tutaj. Te schody. Jak chcesz oczywiście zobaczyć, co? Czy te schodami zejść? Co?
Chodź schodami. A ja mam taki pomysł. Weźmiesz mi później telefon?
No.
Żeby nikt nie szedł. Weźmiesz? Czekaj. <laughs> Inne miejsce i lepsza frajda. Dobra, teraz Teraz wracamy. Bo jeszcze mamy plan w jedno miejsce pójść i to w to same co wczoraj, tylko że będzie o czymś innym mowa. Po prostu będzie o czymś innym będziemy rozmawiać, nie to co wczoraj, tylko ten 19-minutowy filmik nie mogłam puścić. Więc jeszcze raz o tym porozmawiamy, tak jak było co ja mówiłam na tamtym filmiku, więc no. Dobrze, że nikt za nami nie szedł.
No nie. Kiedyś to pójdziemy od tego, tam jedzie co?
Dobra, za chwilę będziemy kończyć, jak będzie 30, 10 minut, no 10 i 50. To niestety kończymy, bo dłużej jakby. Możemy też przedłużyć do 11, to nic się nie stanie tam do 12. Nie? Spokojnie, 11-minutowy się puści, to więc spokojnie. A i będziemy się widzieć w ogóle tam na miejscu. Będziemy się widzieć tam na miejscu, jak dojdziemy, bo tutaj jest, jak słyszycie, jest za głośno. I no po prostu samochody jeżdżą. I będziemy kończyć, to więc pa.